Zadanie szóste. Mamy uzasadnić, że suma trzech kolejnych liczb podzielnych przez trzy jest podzielna przez dziewięć. Jak się zapisuje schemat dla liczby podzielnej przez trzy, to już mówiłam we wcześniejszych zadaniach. Warto się uczyć tak, tego typu zadań e, z podręcznika jednak po kolei. Ja nagrywam je e, po kolei, są one dostępne na mojej playliście. E, także jeżeli nie oglądaliście wcześniejszych zadań, to zapraszam, żeby sobie zerknąć. W tym zadaniu mamy uzasadnić, że suma trzech kolejnych liczb podzielnych przez trzy jest podzielna przez dziewięć. Więc najpierw piszemy te trzy kolejne liczby podzielne przez trzy. Bo liczbę podzielną przez trzy zapisujemy ogólnie schematem jako trzy n albo trzy k. I te liczby podzielne przez trzy się różnią o trzy. Czyli jeżeli sobie zapiszę pierwszą liczbę podzielną przez trzy jako na przykład trzy n, to kolejna podzielna przez trzy będzie o trzy większa, czyli kolejna podzielna na trzy to będzie trzy n plus trzy. Jeszcze kolejna będzie znowu o trzy większa, czyli trzy n plus sześć. No i w ten sposób dodałam sobie trzy liczby podzielne na trzy, trzy kolejne. I teraz muszę sobie tą sumę uprościć, czyli to, co z n-ami sobie dodaję, czyli tu będzie dziewięć n, liczby osobno dodaję, czyli plus dziewięć. I żeby wykazać, że jakaś liczba jest podzielna przez dziewięć, to trzeba ją zapisać jako iloczyn z dziewiątką, no bo jeżeli można zapisać liczbę jako iloczyn z dziewiątką, to znaczy, że jest ona na dziewięć podzielna. Także tutaj mogę sobie tą dziewiątkę przed nawias wyciągnąć, bo ona mi się tu powtarza. Także wyciągam sobie dziewięć przed nawias i teraz w nawiasie tak wpisuję, żeby z wymnożenia wyszło mi to samo, czyli dziewięć razy co daje mi dziewięć n? N. dziewięć razy co da mi dziewięć? jeden, czyli zapisuję w ten sposób ten iloczyn z dziewiątką. Teraz przykład B. W przykładzie B mamy napisać sumę czterech kolejnych liczb nieparzystych. Jak chcemy zapisać liczbę nieparzystą, to schematem liczbę nieparzystą pisze się jako dwa n plus jeden. To sobie dobrze zapamiętać, bo zobaczcie, że jak za n będziemy wstawiać tutaj kolejne liczby naturalne, to wtedy zawsze nam wyjdzie liczba nieparzysta. Na przykład jak za n damy jeden, no to ta liczba wyjdzie nam trzy. Jak za n damy dwa, to ta liczba wyjdzie nam pięć. Jak za n damy tutaj zero, to ta liczba wyjdzie nam jeden, czyli też nieparzysta. Także co byśmy za n nie postawili, jaką liczbę naturalną, zawsze tutaj wyjdzie nam nieparzysta. Czyli tak napisałam pierwszą nieparzystą. Potem kolejna nieparzysta to będzie o dwa większa, bo nieparzyste różnią się o dwa. Także do tej dodaję dwójkę, czyli kolejna będzie trzy n plus dwa n plus trzy. Do tej też dodaję teraz dwójkę, żeby mieć kolejną, czyli dwa n plus pięć. I teraz do tej znowu dodaję dwójkę, żeby mieć kolejną nieparzystą, czyli to będzie już dwa n plus siedem. Czyli dodałam cztery kolejne liczby nieparzyste. I teraz to sobie upraszczam.
Czyli te n wszystkie dodaję, wychodzi mi osiem n, robię działanie na liczbach, tu mi wychodzi szesnaście. I teraz, żeby wykazać, że ta liczba, że ta suma jest podzielna na osiem, to wyciągam sobie ósemkę przed nawias i przedstawiam w postaci iloczynu z ósemką. I wtedy jest to uzasadnienie, że ta suma jest podzielna na osiem. Też jeżeli nie damy, jeżeli jeszcze nie umiecie wyciągać liczb przed nawias, ale sądzę, że już raczej tak, takie prostsze przykłady, to w razie czego to też możemy tak zostawić w takiej postaci, no bo jeżeli suma, każdy element sumy jest podzielny na osiem, to cała ta suma będzie podzielna na osiem. Bo da się osiem n plus szesnaście podzielić na osiem, bo wtedy osiem n dzielimy na osiem i szesnaście też, i wtedy by nam wyszło n plus dwa z takiego dzielenia. Ale tak jest najbardziej poprawnie zapisanie w postaci takiego iloczynu. No i podpunkt C, to tutaj mamy pięć kolejnych liczb parzystych. Tak jak pierwszą, tak jak liczbę nieparzystą zapisujemy schematem dwa n plus jeden, to liczbę parzystą zapisujemy schematem jako dwa n plus dwa, dlatego że wtedy jak tu podstawiamy kolejne liczby naturalne, to zawsze otrzymamy liczbę parzystą. Więc to sobie warto zapamiętać, jak zapisać schematem nieparzystą i parzystą. No i potem tutaj mam wpisać pięć kolejnych parzystych, więc wpisuję pięć kolejnych tak, żeby każda kolejna była o dwa większa. Potem sobie to upraszczam, tak jak było wcześniej, i wychodzi mi z tego dziesięć n plus trzydzieści. I tutaj już widzę, że ta liczba będzie podzielna na dziesięć, dlatego że każdy element sumy tutaj się na dziesięć dzieli. Albo mogę sobie wyciągnąć to tak jeszcze lepiej, tą dziesiątkę przed nawias i tak dopisać w tym nawiasie yy, liczby yy, i litery ewentualnie, żeby wyszło mi to samo, czyli dziesięć razy co da mi dziesięć n? No n. Później dziesięć razy co da mi tutaj trzydziestkę? No to trójkę, bo to musi być to samo, tylko inaczej zapisane w postaci iloczynu. Jeżeli sobie wymnożycie ten nawias i wyjdzie Wam to samo, co po lewej, no to wtedy znaczy, że zrobiliście wszystko poprawnie.